Dobra, jak dla mnie to wszystko wiem, Piotrek.
No nic, no ja sobie tu nagram to jeszcze.
Ale dzisiaj przemiał, co?
Przynajmniej będzie
Wczoraj.
na kanale pozdrawiamy tutaj firmę Camper4mountain.
Tak, dziękuję bardzo. Ja również pozdrawiam.
Bardzo, bardzo dobre zabudowy. <laughs> Bardzo dobre zabudowy. W kanał wrzucimy.
Dziękuję, że nas odwiedziłeś.
<laughs> Ja również.
Miło było się poznać.
<laughs> Wzajemnie. Ale fajnie, fajnie. Zabudowa fajna i mamy nawet gwiazdy na niebie. Zobaczcie. <laughs> I jedna gwiazda w środku.
No, tak romantycznie.
<laughs>
Tak, dwie, trzy. Tak romantycznie to mamy.
Słuchaj, powiedziałeś netto, tak? Cenę czy brutto?
Tak, netto, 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 netto.
Netto, 130 netto.
Także fajne zabudowy. Trzeba przyznać, robią robotę. Ładnie to wygląda.
Dobra, Piotrek, lecimy dalej.
Lecimy dalej.
Dzięki.
Miło było poznać panowie. A skąd jesteście?
Wszystkiego dobrego. Do zobaczenia. Ja jestem z Łodzi, on jest ze Śląska.
Ja w Rudzie Śląskiej mieszkam w tym momencie.
O kurwa, Świat drogi.
Poznaliśmy się 15 lat temu, a spotkaliśmy się tutaj. 10 lat się nie widzieliśmy, a spotkaliśmy się wczoraj tutaj.
Naprawdę? Poważnie?
No.
<laughs>
Ty, to jest nic. Wczoraj wieczorem siedzimy, ekipa znajomych z różnych firm. Siedzimy sobie, pijemy tam prosecco i tak dalej. I wymiana wizytówek poszła, nie? Gość tak bierze wizytówkę.
Skądś się znam.
Kasia? Tak. Ty, chodziłem do tej szkoły tak, to tak. Ja chodziłem z tobą, mówię, życie się w tobie podkochiwałem, nie? I
No, no, no.
Takie rzeczy.
spotkali się po kurwa 35 latach, nie?
A nie poznali się, tak? Tylko po wizytówce.
Nie poznali się po wizytówkach, ją tak patrzę, a ona jeszcze panieńskie miała, nie?
<laughs>
Wiesz, nie? Ja patrzę na nich, a tam normalnie, wiesz, ty, ty,
Masakra. I trzeba pół świata przejechać, żeby się z kimś spotkać, nie?
Tak, tak.
Czasami tak, czasami tak. Dobra, wszystkiego dobrego
Dobra, takie
A co
jeszcze raz.
rzeczy.
najlepsze, przyjeżdżają chyba wszyscy, którzy u nas robili zabudowy, po prostu się przywitać, pogadać, jest z każdym po 5 minut.
No.
I nie ma czasu.
Rzeźnia, nie? Ja się dziś nie jadłem.
No właśnie, dobra.
Trzeba pić.
No, się nie odłączyć. Dzięki bardzo,
<laughs>
Powodzenia.
także zapraszam, jak coś, do Tatiana, piękne tereny mamy.
Dzięki, na razie, hej. Dobra. Dobra.
No właśnie, ja się do was wybieram, jak teraz pojadę, to...
Gdzie kamieniem nie rzucisz, to jezioro albo las.
Tak, tak, tak. Wybieram się tam do was. Do zobaczenia.
Witam.
Cześć.
Dzięki, na razie. Także widzicie, takie rzeczy się tu dzieją. Idziemy na Prosecco, Łukasz. Po jednym chyba nam można, nie? Po jednym chyba możemy.
Można po jednym?
Jasna, co?
A gdzie są dziewczyny w ogóle?
Piją Prosecco.
Ale gdzie?
<laughs> Dobra, na razie.